Siemanko dzieciaczki, mam lunchik i tak sobie pomyślałem, mam wenę. Siedzę w pracy i myślę, chodzę i myślę, właściwie cały czas chodzę i cały czas myślę. Taka praca. I tak sobie pomyślałem, że często ludzie spotykają mnie i mówią źle o innych ludziach. I tak sobie pomyślałem, że muszę wam coś przekazać. Właściwie tak przekazać tym ludziom, którzy mi to mówią. Czy do nich trafi ten film, czy oni wiedzą, że ja nagrywam, nie wiem, nieistotne, ale powiem tak. To, jak mówisz o innych, dużo mówi o tobie. Pamiętaj o tym. I tak chciałem to po prostu nagrać, taką miałem wenę. I jeszcze jest jedno. Człowiek jest tym, sumą trzech takich wspólnych cech. To, jak mówi, to o czym mówi, to jak myśli, nie, to cztery. I to, co je. Człowiek jest właśnie tym, co je. Także dzisiaj mam śniadanie w ogóle w pracy, lunch. Chciałem właśnie wam powiedzieć. Człowiek je, człowiek jest tym, co je. Kurde, miała być tak fajnie spontanicznie, wyszło jak zawsze. Oczy mnie bolą ostatnio. Chyba już kończę te rekordy, te wyciskanie, bo po prostu dochodzi do mnie jednak fakt, że ten lekarz, który mi mówił 20 lat temu, że mogę oślepnąć przez wysiłek i niedawno jeszcze mój fizjo też powiedział, że Tomas, nie tędy droga, ma chyba rację. Czyli muszę jednak zacząć polegać na ludziach, którzy jednak skończyli jakieś szkoły, mają jakieś tam pojęcie o medycynie i o tych innych aspektach negatywnych sportu, więc tak to zrobimy i tak ten. A ja pozdrawiam cię serdecznie, Kuba. Kuba to mój brat, brat się odnalazł, brat szukał matki, a znalazł brata. Także taka ciekawostka, taki bonus noworoczny i za tydzień ma urodziny, więc zróbcie hałas dla mojego brata Kuby, który kiedyś był Norbertem. Udało się. Miał dobre życie, fajnie jest, ma rodzinę. Co tu dużo mówić, jesteśmy do siebie podobni. Może nie jak dwie krople wody, bo nie jesteśmy bliźniakami, ale coś w tym jest. Czyli pamiętajcie, człowiek jest tym, jak myśli, co mówi i co je. Że co? Nie, trochę zjebałem z tym, co je. Bo co ja, nie parówka jestem? Ha! Dobra, chodźcie. Kuba. Moje śniadanie w pracy. Dwa plastry szynki podsmażanej. Mówiłem, że smażonego nie jem, ale takie lekko podsmażane musi być. To nawet nie jest podsmażane, to takie gotowane bardziej. Bułeczka, a bułeczce mamy jajeczko.
Dlatego tak nie widać. I druga kanapka to samo, jajeczko sadzone. One chyba jest na parze zrobione, nie na oleju. I tak to wygląda. Parówkę wziąłem tylko tak, żeby ten film nagrać. Miało być tak płynnie, ale jak zwykle u mnie nie wyszło. Mam nadzieję, że rozumiecie przekaz. Nie gadajcie źle o innych, jak macie sami coś za uszami, albo sami nie jesteście doskonali, bo nikt nie jest doskonały. To, że się dowartościujecie na chwileczkę, to nic nie wniesie w wasze życie, nic nie zmieni. A to naprawdę tylko świadczy o was, bo ten, komu to mówicie o kimś źle, też nie jest głupi, też ma swój rozum i potrafi wyciągać wnioski i swoje oceny ma. Nie musisz mu mówić, kogo lubisz, dlaczego i czy tamten jest głupi i dlaczego jest głupi, bo ja sam to stwierdzę, ja sam to ocenię, bo dla ciebie ktoś może być głupi, a dla mnie może być mądry, tak? Że to wszystko zależy, jakie masz oczekiwania od człowieka. Patrzcie, patrz, Kuba. Jajeczko sadzone, plaster i bułeczka. I kończymy. No i ta paróweczka, która miała być takim atrybutem tego filmu. Czyli niekoniecznie jesteś tym, co jesz. Nara.